Jest taka mgła. Nic nie widać. Ale dzisiaj nie będę się tym przejmować.
Tak, Mary. Za chwilę w ogóle nie będziesz się niczym przejmować.
Wybrałam Zmierzch długiego dnia, dlatego że postać Mary jest takim właściwie marzeniem pewnie wielu aktorek. Niejednoznaczna postać, nie, postać niepozytywna, osoba, której motywacje i której zachowania i postępowanie trzeba tłumaczyć na scenie, bronić jej, bronić przez nie tylko mówiąc monologi świadczące o tym, jak doszła do, do stanu, w którym jest, jak doszła do uzależnienia od narkotyków, jak doszła, jak skarży się na całe życie i na historię swojego życia, ale także interpretując to odpowiednio. To rola złożona z niuansów, z bardzo wyrazistych zachowań i postępowań na scenie i odruchów, a jednocześnie tłumaczenie tego zachowania jest złożona z samych odcieni, niuansów, wielu barw. To bardzo nęcące dla wszystkich aktorek, żeby zmierzyć się z takim zadaniem aktorskim.
Słuchaj, ja nie mogę nic na to poradzić. Jak robię jakiekolwiek uwagi, ona grozi, że odejdzie. No co mogę na to poradzić? Mówi, że się stara. No czasem rzeczywiście się stara. Chociaż po jej gotowaniu nie można poznać, czy się akurat stara, czy się nie stara, a ty się zawsze spóźniasz.
To jest bardzo złożona postać, bo to, co właściwie wiele rzeczy mnie w tej postaci zafascynowało, ale to, co jest czymś takim naprawdę szczególnym i myślę, że przydarza się wielu, wielu osobom, że z jednej strony on ma dość udane życie, bo nie jest człowiekiem biednym, a z drugiej strony, jak sam jeszcze mówi o tym, że zmarnował sobie zawodowe życie. Już nie będę jakby się wdawał w szczegóły dlaczego, bo, bo o tym opowiada w spektaklu, ale ta, to pomieszanie tego, że ma sześćdziesiąt parę lat i, i mówi, że zmarnował sobie życie. Ma zatelefonować do mnie, zanim Edmund do niego pójdzie.
To gruźlica, tak?
Nie, nie wykluczył.
Powiedział, że to możliwe.
Powiedział, że to możliwe.
To wszyscy diabli, biedny mały. Nigdy by do tego nie doszło, gdybyś od razu na samym początku, kiedy zachorował, wysłał go do dobrego lekarza.
To możemy skreślić.
Ja bym tego nie wyrzucał akurat, tego nie, dlatego że on to mówi tak, żeby się oszukiwać, tak pierdoli, tak, tak.
Tak? Żeby się oszukiwać. No dobra, dobra. Chłopcy, y, czy ojciec chrapie? Nie, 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 nie ty, Jimmy. Ty chrapiesz nie gorzej niż on. Zasypiasz ledwo przyłożysz głowę do poduszki.
Gramy na zmianę postać Jimmy'ego, starszego syna.
Na zmianę dlatego, ponieważ yy, może się okazać, że nie jesteśmy w stanie zagrać dwóch spektakli pod rząd. I że nasza psychika nie, nie, nie udźwignie tego tematu. Z, dzień po dniu, więc yy, zastrzegliśmy sobie w kontrakcie, że gramy góra tylko dwa spektakle w secie. Dla zdrowia psychicznego, stąd pojawił się Piotrek.
Ja o tym nie wiedziałem, ale dobra. Skoro tak jest, to...
To jest ciężki kaliber, ponieważ gramy tam alkoholików. Zresztą Piotr Machalica również gra Machalik, Machalika. Alkohol. I Rafał Fudalej też gra alkoholika. Tylko do tego Rafał Fudalej jest jeszcze chory na gruźlicę. A nasza matka jest morfinistką. I to nie są jaja. Mówimy to serio.
A, <laughs> pracował od frontu, dlatego jest taki wściekły. Gdzie ojciec?
Spóźni się jak zwykle.
Katarzyna, jak chce go zawołać na obiad, powinna podejść do niego i powiedzieć mu to, a nie po prostu krzyczy na ca-, na ca-, ta, ta dziewczyna nas tak kompromituje, jego kompromituje.
Tak, co za brak szacunku. Mm.
Jimmy, posłuchaj, ty nie masz najmniejszego prawa, żeby się wyśmiewać z ojca. Nie masz prawa.
To na pewno bardzo skomplikowana rodzina. Matka morfinistka, e, ojciec alkoholik, aktor, brat aktor alkoholik i Edmund również alkoholik. Jest chory. Do pewnego momentu oszukuje sam siebie, że jest przeziębiony. I w pewnym momencie dowiaduje się, że ma gruźlicę. I jest jakby zawieszony między, między swoim problemem a problemem własnej matki, z którą jest bardzo, bardzo związany, której chciałby pomóc, ale w żaden sposób nie może, bo ona sama sobie nie chce pomóc. Są na pewno dość emocjonalni, bardzo rozchwiani, z, ze skrajności w skrajność, przechodzący w ciągu paru chwil. Także na pewno dużo emocji tutaj w tym domu panuje.
Mamo, ty dopiero zaczęłaś. Możesz się jeszcze cofnąć.
Ja tylko chciałam,
Wszyscy ci pomożemy, ja zrobię wszystko, rozumiesz, mamo?
chciałam, ja bym chciała, żebyś nie mówił o rzeczach, których nie rozumiesz.
Mamo, rozumiem.
Nie, po prostu mówisz o rzeczach, o których nie masz zielonego pojęcia. Poza tym ty nie powinieneś tego mówić, bo denerwuję się przez ciebie. Pamiętasz, wróciłam z sanatorium. Lekarze powiedzieli, że nie wolno mi się denerwować, że to jest jedyny warunek. I wtedy natychmiast zachorowałeś. I zaczęłam się denerwować i cały czas się denerwuję. Ja oczywiście nie mówię tego, żeby się usprawiedliwiać, to nie jest żadna wymówka, tylko po prostu mówię, żeby, żebyś wiedział.
Mamo! Mamo!
Gram w tym spektaklu Katarzynę, służącą rodziny. W sumie jako służąca to podejrzewam, że mogłabym tam robić chyba co mi się żywnie podoba, bo i tak każdy żyje we własnym <laughs> świecie w takiej rodzinie.